Chciałem bardzo serdecznie powitać dyrektora Wydziału Konferencji, pana Andrzeja Kiercza. Chciałem również bardzo serdecznie powitać panią doktor weterynarii, panią Renatę Zegadło. Witam panią menadżerkę targów, panią Paulinę Kuc.
Przede wszystkim chciałem podziękować tu koledze prezesowi i wam państwu za zaproszenie na dzisiejszą tutaj uroczystość, jaką macie, tą wystawę gołębi. Natomiast też chciałem powiedzieć, że odznaczenia, które państwo dostajecie jako członek zarządu głównego, zawsze głosujemy tu z kolegą naprzeciw, głosujemy za wami, żebyście te odznaczenia dostali. Ci właśnie zasłużeni hodowcy, którzy, czy zasłużeni działacze, można powiedzieć też, którzy właśnie działają na rzecz naszego związku, nie tylko w Kielcach, ale w ogóle ogólnopolskiego. Więc wszystkim serdecznie gratuluję, a my myślę tutaj z kolegą w zarządzie głównym będziemy następnych też wspierać, jeżeli takie wnioski wpłyną. Będziemy się starać, żeby jednak no, ci hodowcy zasłużeni, działacze, żeby te odznaczenia dostawali.
Także, szanowni państwo, rozpoczynamy wręczenie nagród. Chciałem tu pogratulować wszystkim zdobywcom tych nagród.
Szanowni Państwo, mistrzami okręgu Kielce w roku 2019 w kategorii GMP zostali koledzy tandem Pasoń Rafał, Smerdzyński Andrzej, oddział Jędrzejów. Zapraszamy. Tytuł wicemistrza w kategorii GMP zajęli Państwo kolega Dariusz Marciszewscy i Ewa. Oddział Pińczów. Tytuł wicemistrza okręgu Kielce w kategorii GMP zajęli Karpiński Łukasz i Małgorzata. Oddział Pińczów.
Przejdziemy teraz do kategorii A. Mistrzem okręgu w kategorii A został kolega Durlej Grzegorz, oddział Kielce.
Pierwszym wicemistrzem w tej kategorii został Kobiela Krystian, oddział Szydłowiec. Drugim wicemistrzem kategorii A w okręgu Kielce zostali koledzy Witek, Łukasz i Kamil, oddział Staszów. Tak. Tytuł piątego przodownika w kategorii A uzyskali Karpiński Łukasz i Małgorzata, oddział Pińczów. Tytuł szóstego przodownika zdobył duet Stępniewski i Krawczak, oddział Białobrzegi.
Mistrzami okręgu Kielce w kategorii B zostali koledzy Pasoń Rafał, Smerdzyński Andrzej, oddział Jędrzejów. Zapraszamy. Wicemistrzami okręgu Kielce w kategorii B zostali Marciszewska Ewa i Dariusz, oddział Pińczów. Drugim wicemistrzem w okręgu Kielce w kategorii B zostali kolega Chrabąszcz Łukasz i Świątek Tadeusz, oddział Radoszyce. Tytuł czwartego przodownika w kategorii C zdobył kolega Szmigel Grzegorz, oddział Kazimierza Wielka. Tytuł piątego przodownika w kategorii C zajęli Fidor Robert i Patryk, oddział Końskie. Tytuł szóstego przodownika w kategorii C zajął kolega Przeździk Dariusz, oddział Sędziszów. Szanowni Państwo, tytuł mistrza okręgu Kielce w kategorii maraton zajęli Marciszewska Ewa i Dariusz, oddział Pińczów.
Zapraszamy żonę, oczywiście.
A mówiła, że nie jest zazdrosna. Chciałem sprawdzić.
Tytuł pierwszego wicemistrza okręgu Kielce w kategorii maraton zajął kolega Rola Franciszek, oddział Jędrzejów. Przepraszam, Sędziszów. Z rozpędu, tak. Tytuł drugiego wicemistrza okręgu Kielce w kategorii maraton zajęli Witek Łukasz i Kamil, oddział Staszów.
Nie tylko kategoria A.
Tak, koledzy w kilku kategoriach tutaj. Im się bardzo spodobała ta scena. I ten okręg, dokładnie, służy im okręg Kielce. Tytuł supermistrza okręgu Kielce uzyskał Pasoń Rafał Smerdzyński Andrzej, oddział Jędrzejów. Zapraszamy. Tytuł drugiego supermistrza okręgu Kielce uzyskali Marciszewska Ewa i Dariusz, oddział Pińczów. Tytuł trzeciego supermistrza okręgu Kielce uzyskali Karpiński Łukasz i Małgorzata, oddział Pińczów. I proszę Państwa, przechodzimy do kolejnej kategorii, kategorii zespół lotników. Tytuł mistrza uzyskali Pasoń Rafał i Smerdzyński Andrzej, oddział Jędrzejów. Pierwszego wicemistrza w kategorii zespół lotników uzyskał kolega Nowak Sebastian, oddział Pińczów. Tytuł drugiego wicemistrza okręgu Kielce w kategorii zespół lotników dla kolegi Juszczyk Robert, oddział Busko.
Straszyłem, straszyłem, kurde, jestem czerwony.
Intermistrzostwo zostali Pasoń Rafał i Smerdzyński Andrzej, oddział Jędrzejów. Pierwszym wicemistrzem okręgu Kielce w kategorii intermistrzostwo dla kolegi Fortuna Krzysztof i Józef, oddział Busko. Tytuł drugiego wicemistrza okręgu Kielce w kategorii intermistrzostwo uzyskał kolega Cisak Andrzej, oddział Kazimierza Wielka. Pierwszym przodownikiem okręgu Kielce w kategorii intermistrzostwo zostali Marciszewska Ewa i Dariusz, oddział Pińczów. Drugim przodownikiem okręgu Kielce zostali Karpiński Łukasz i Małgorzata, oddział Pińczów. Trzecim przodownikiem okręgu Kielce w kategorii intermistrzostwo dla Fidor Robert i Patryk, oddział Końskie. Czwartym przodownikiem okręgu Kielce w kategorii intermistrzostwo został kolega Sznaucner Jarosław, oddział Bodzentyn. Piątym przodownikiem w kategorii intermistrzostwo został kolega Juszczyk Robert, oddział Busko. Brawa jeszcze raz dla tych kolegów. Pierwszym wicemistrzem w kategorii typowane 8 z 15 dla kolegi Bućko Tomasz, oddział Szydłowiec. Tytuł drugiego wicemistrza okręgu Kielce w kategorii typowane 8 z 15 uzyskał Przeździk Dariusz, oddział Sędziszów. Tytuł mistrza okręgu Kielce w kategorii derby olimpijskie uzyskali Witek, Łukasz i Kamil, oddział Staszów.
Tytuł pierwszego wicemistrza okręgu Kielce w kategorii derby olimpijskie uzyskał kolega Jakubas Adam, oddział Kazimierza Wielka. Tytuł drugiego wicemistrza okręgu Kielce w kategorii derby olimpijskie dla kolegi Tudzik Przemysław, oddział Radoszyce.
Jesteśmy na wystawie okręgowej w Kielcach. Odbyło się wręczenie nagród za wszystkie współzawodnictwa. Akurat tak się złożyło, że sezon dla mnie i dla pana Andrzeja był, no, można powiedzieć, rewelacyjny. Zdobyliśmy większość nagród we wszystkich współzawodnictwach. Na 8 konkurencji okręgowych wygraliśmy na mistrza 5 i no, uważam to za bardzo duży sukces. Są to kategorie Generalnego Mistrzostwa Polski, drugie współzawodnictwo to Intermistrzostwo, trzecie w kategorii B, również w zespole lotników, bardzo dobry zespół na mistrzowski tytuł. Co chciałbym jeszcze dodać? No, bardzo się cieszę, że udało się takie wyniki osiągnąć. Najbardziej cieszy mnie wynik supermistrza okręgu Kielce. Przypomnę, że jest to współzawodnictwo liczone z sumy wszystkich kategorii A, B, C i M. <clears throat> Bardzo sobie to cenię, ponieważ no, konkurencja ta wymaga tego, że trzeba lotować na w zasadzie każdym dystansie. I tutaj no, pochwalę się, że w ostatnich 4 latach no, zdobyliśmy z panem Andrzejem 3 razy mistrza, supermistrzostwo okręgu. Ten sezon dla nas, dla naszej hodowli był bardzo dobry. Przykładem tego są gołębie, które reprezentują tutaj właśnie oddział Jędrzejów i naszą hodowlę. Są to 4 gołąbki, 2 w klasie D, klasa Sport D. Jedna samiczka reprezentuje klasę H zdobyła pierwszą nagrodę, te dwa poprzednie drugą i trzecią i jeszcze <clears throat> jeden gołąbek młody w standardzie olimpijskim zdobył drugą nagrodę. Także gołąbki są dowodem tego, że i wyniki, które zdobyły, że no nic nie jest przypadkiem. Wyniki, które osiągnęły we wszystkich kategoriach, no świadczą o tym, że po prostu poziom hodowli jest wysoki i gołębie no naprawdę dobrej jakości. Chciałbym zaprezentować gołąbki, które reprezentują dzisiaj okręg Kielce, będą reprezentowały na wystawę ogólnopolską. Dwa gołąbki teraz, które przedstawię, są w klasie Sport D i drugą <clears throat> nagrodę zdobył gołąbek o numerze PL 0169, 15 rok, 328. Jest to jeden z najlepszych moich gołębi w hodowli. W ubiegłym roku zdobył 14 konkursów na 14 wkładań. Był najlepszym lotnikiem oddziału Jędrzejów. W tym roku ma troszkę mniej, bo ma 9. Za to konkursy, jeżeli chodzi o szybkość, są jeszcze lepsze. Dwa razy pierwszy na oddział, dwa razy drugi, raz czwarty i dwa razy szósty. Także ma no, bardzo obiecujący wynik i jakby się to udało powtórzyć w przyszłym roku, no to mógłby być wynik rewelacyjny, na co liczę, że może się to uda zrobić. To jest linia, jedna z moich takich podstawowych linii w rozpłodzie, są to gołębie z linii Van Loon. Mam dużo z tej linii gołębi, świetnie nadają się do krzyżówek. Drugim gołębiem w klasie Sport D jest samiczka o numerze PL 0169 z 14 roku 11015. Jest to wybitna samica moja lotowa, również z kilku najlepszych moich gołębi, które osiągają co roku wyniki. W tym roku samiczka ta zdobyła 12 konkursów I można powiedzieć, że lata na każdym dystansie. Kolejnego gołąbka, którego chciałem zaprezentować, jest samica o numerze PL 0169, 13 rok, 49,40. Będzie reprezentowała na wystawę ogólnopolską w klasie Sport H z wynikiem 25,39 za dwa sezony. W obecnym sezonie zdobyła 12 konkursów. Jest to jeden, no można powiedzieć, z najlepszych moich gołębi, jakie udało mi się wyhodować. Lata na każdym dystansie, od 100 do 700 km. Reprezentowała 2 lata temu okręg również w klasie Sport A, jak również w tym roku ma wybitny super wynik w kategorii maraton 7 z małym haczykiem. Także takich gołębi no, nie hoduje się aż tak często, chociaż chciałoby się takie właśnie hodować. No co mogę powiedzieć jeszcze? Za 4 ostatnie sezony zdobyła 51 konkursów, bardzo szybkich konkursów, ponieważ no, w naszej hodowli stawiam na gołębie, no, na szybkość generalnie, na dobre konkursy. I no, udało się wyhodować takie gołębie, które zdobywają czołowe konkursy i zdobywają dużo tych konkursów na różnych dystansach. Co dowodem są wyniki, jakie osiągamy we wszystkich kategoriach, począwszy od krótkiego dystansu, a kończąc na maratonie.
Do widzenia, do widzenia, do miłego zobaczenia. Impreza dla nas skończyła się, pożegnania nadszedł czas.